Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym stajennym vlogu. Na początku zaczęliśmy robić dance koreczki, które finalnie nie wyszły za ładnie. No i tutaj dziewczyny już miały jazdę. Wika była na niespodziance, a Paula była na dance. Oczywiście Danka musiała być brudna, bo na padoku musiała się wytarzać. I Natasza była na swoim ukochanym landusiu. I na tą jazdę wzięłam im GoPro. Tutaj zaczęły już się skoki. Tutaj niespodzianka ślicznie skakała, Wika pięknie sobie radziła. I Lando oczywiście, znaczy Lando miał Natasza pierwszego skakała na Lando, była strasznie zadowolona. No i pięknie im szło jak na pierwsze skoki, bo ogólnie pięknie im szło. I jeszcze tutaj Paula na dance, takiego krzyżaczka. No i tutaj Amelka World with Horses na dance. I jeszcze taka Dominika, pięknie też szła bardzo na Lando. Ogólnie Lando dzisiaj na skokach był grzeczny i później wzięliśmy Napoleona. Zaczęliśmy go rozgrzewać i miał później taki mały trening gimnastyczny. Tutaj robiliśmy taki mały parkurek, żeby sobie trochę też pomyślał, coś tam poćwiczył. Skoczyliśmy też takiego okserka i ćwiczyliśmy chodzenie głównie przez drągi, takie gimnastyczne, kolejny okserek. No i gdy było ciemno, zaczęliśmy robić już taki skok, wyskok, wyskok. I na koniec starzanko. Jeśli vlog Wam się podobał, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się za tydzień. Bye!